Kanale. Jest ze mną Balon i jest ze mną Heos.
Hello.
Wpadajcie na ich Instagramy, TikToki. Yy.
Don't know my phone.
Co?
No my phone.
My dziś, my dzisiaj, my dzisiaj idziemy po przysuchę.
I tak, to jest... Tak.
Patrzcie na przysuchę, jak to wygląda.
Wygląda.
Po stu latach.
To jest pierwsza część. Pierwsza część to jest. Bo będzie z tego dużo części, więc no. Będzie mi, będzie mi to łatwo połączyć.
Miesiąc myślę.
Mhm.
Patrzcie, już to widzicie.
Po prostu.
A nawet nie łączenia chodzi nawet, że na kilka odcinków.
No. No, to jeszcze lepiej.
W jednym odcinku dwie części powiedzmy.
No. Powiedzmy. W jednym odcinku.
Krystian może pokazywać, możesz ten. Chcesz, żeby nagrana była twoja twarz, czy nie?
I tak
Co?
Z tyłu tylko, a twoja może być.
Jak się Krystian zgodzi.
Krystian. No.
No to no.
Ej, ale to nie zobaczymy bez okno.
Łapkę w górę, subskrypcję. Ten tutaj na razie jest nieobudzony, ale... Kurwa, spierdalam. Ej, ja nie nagrałam Dawida. Dobra, co robimy? Nie nagrałam Dawida.
No czemu idziecie sobie tam, robicie tylko kogoś.
No dobra, tutaj możemy wyjść kiedy indziej, ale czekaj. Tam jest. Możemy kiedyś dzisiaj tego ten.
Może dla zwierząt coś.
Ej, muszę go trochę ten, pośledzić.
Dawaj tędy, tędy.
Pośledzimy go? Kurde. Pierwsza część.
On idzie, idzie dalej.
Kurde, i tego, że ktoś weź tam nagrał, może to jest otwarte. Dobra, musimy go trochę pośledzić. Pokaż, co masz dla widza.
Co?
Pokaż, co masz dla widza.
Yy, łapkę w górę. I subskrypcję.
Aha, to jest subskrypcja.
A ci. To się zrobi tak, że to będzie.
Ej, bo miniaturkę bym musiała zrobić jakoś.
Ja ci mogę zrobić. Patrz, patrz, to jest subskrypcja. Klei się tu, wiesz.
Ej, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, jest. Tam drugie ta budka.
Chodźcie, chodźcie.
Nie, nie, nie. Pierwsza część! Widzimy się w drugiej, widzimy się w drugiej części! W drugiej części. Właśnie.
No i co teraz?
Jak nie oglądaliście pierwszej części, to musicie ją obejrzeć.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Idziemy do tego domku?
Tak. No, jak nie mam?
Czekamy do tego. Do niego.
O kurde.
Dawaj, moje.
Ale nie, chcesz to? Olka, chcesz?
No gdzieś. Druga część. To już jest.
No i tutaj.
Obejrzyjcie pierwszą część, bo była dobra.
Szkoda, że nie jest lato.
Teraz tylko jeszcze...
Ej, ej, jak on tam wyjdzie?
Siadamy do niego.
Działamy.
No oczywiście.
To ty jak coś, to będzie twoja twarz może na mnie na to C D.
Nie. Ja zrobię minutę.
No.
Ukrainą?
Co?
Ukrainą czy nie?
No. Teraz do...
Taką jak ja, taką jaką ja mam.
No bo sobie rano wstałem i dałoby się Ukrainie. To już druga część, widzowie. Jest bus, bus jest. Ale on tam jest. Tam jest. Tu, żeby...
Dlatego my widzieliśmy się przez tam śpiewu.
No. Ja.
Do mnie.
Ci. Ci. No więc tak by chyba nie było widać. Raz. Wtedy możemy iść.
Pamiętacie? Było takie przejście? Tu, o, tędy.
No. Wtedy idziemy. Dobra, nie ma nikogo za nami. Ja tu. Piotrek, Piotrek, obejrzyjcie pierwszą część. I widzimy się w trzeciej.
Gdzie się
Ja widzimy się w trzeciej części.